Pierścionek, którego nigdy nie wręczyłem. Boże. Co za absurd. Czuję się, jakbym nagle wylądował w jakimś filmie. Mam dwadzieścia osiem lat. Od trzech lat jestem w związku z dziewczyną, którą kocham najbardziej na świecie. I właśnie planowałem się jej oświadczyć. Zawsze wiedziałem, że nie mam pojęcia o biżuterii. Dla mnie nawet serduszko na łańcuszku wygląda dobrze, więc kiedy chcę coś kupić mojej dziewczynie, zawsze pytam o pomoc jej przyjaciółki. Tym razem poprosiłem o radę jej najlepszą przyjaciółkę, Justynę. Znamy się dobrze, mamy ze sobą świetny kontakt, więc nikt nie widział w tym nic dziwnego. Kiedy moja dziewczyna pojechała odwiedzić siostrę i małego siostrzeńca, zaprosiłem Justynę do siebie. Usiedliśmy w salonie, przeglądaliśmy katalogi z pierścionkami, ale żaden nie był odpowiedni. W końcu uznaliśmy, że najlepiej będzie po prostu pojechać do jubilera. Zanim jednak wyszliśmy, chciałem się upewnić, o której moja dziewczyna wróci. Wysłałem jej wiadomość. Zamawiam jedzenie, o której będziesz? Po chwili odpisała. Za kilka godzin. Spotkałam się z Justyną. Idziemy na zakupy, zamarłem, bo Justyna stała obok mnie, w moim salonie. Pokazałem jej wiadomość. Spojrzała na mnie, potem na telefon. Była tak samo zaskoczona jak ja. Nie wiedzieliśmy, co powiedzieć. Zazwyczaj moja dziewczyna potrafiła zrobić coś spontanicznie, ale to? To nie miało sensu. Kiedy wróciła wieczorem, zachowywała się zupełnie normalnie. Przyniosła jedzenie, uśmiechała się, przytuliła mnie jak zawsze, a ja siedziałem obok niej, czując, jak we mnie wszystko pęka. Nie mogłem jej o to zapytać, bo jak? Musiałbym przyznać, że Justyna była wtedy u mnie, a to zepsułoby całą niespodziankę. Więc milczałem. Ale w środku zaczynałem wariować. Kilka dni później przypadkiem zobaczyłem, że włączyła udostępnianie lokalizacji. Nie planowałem jej śledzić, ale coś mnie tknęło. Zajrzałem. Była dokładnie tam, gdzie, jak twierdziła, spotkała się wtedy z Justyną. Ta sama okolica, ta sama godzina. Zadzwoniłem, nie odebrała. Po chwili napisała: jestem z Justyną, zaraz wracam. Problem w tym, że w tej samej chwili Justyna wysyłała mi zdjęcia pierścionków z jubilera. Nie wytrzymałem. Wsiadłem w samochód i pojechałem. Nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale musiałem to zobaczyć. Zatrzymałem auto kilka ulic dalej, zobaczyłem ją. Stała przed kawiarnią, uśmiechnięta, rozpromieniona. I nie była sama. Obok niej stał jakiś facet, trzymał ją za rękę, a potem ją pocałował. Wtedy wszystko się skończyło. Nie zrobiłem awantury. Nie wysiadłem z samochodu. Po prostu odjechałem. Wieczorem wysłałem jej tylko jedną wiadomość. Wiesz, że miałaś dostać ode mnie pierścionek? Nie odpisała. A ja pojechałem nad rzekę. Wyjąłem ten pierścionek z pudełka i wrzuciłem go do wody. Patrzyłem, jak tonie. Tak jak wszystko, co mieliśmy.